Witam serdecznie w kolejnej części. Dzisiaj będziemy sprawdzać, jakie układy astrologiczne muszą wystąpić w horoskopie, aby móc przewidzieć pewien sukces. Pewien, mówię tutaj oczywiście bardzo ogólnie, szeroko, ale stwierdziłem, że bardzo dobrym przykładem będzie horoskop naszego prezydenta Andrzeja Dudy, aby właśnie zobaczyć, jaki układ, jakie planety, jaka kondycja tych planet stała za tym sukcesem, powiedzmy, w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy Andrzej Duda został prezydentem. I tu oczywiście abstrahuję od, zupełnie od polityki, od um, lubię, nie lubię i tak dalej. Tu się zajmujemy z czystą astrologią e, i patrzymy pod kątem astrologicznym, jakie planety dały taki sukces. No bo co by nie mówić, myślę, że się wszyscy tutaj zgodzimy, że uzyskanie najwyższego stanowiska państwowego, niezależnie właśnie od naszych opinii i naszego podejścia do całej polityki. Moje podejście <laughs> jest bardzo krytyczne, ale to, tak jak mówię, zostawmy to na boku. Niezależnie od tego wszystkiego, jest to rodzaj sukcesu życiowego. I ten przykład jest fajny, bo faktycznie widzimy w tym horoskopie bardzo mocne układy, które w tamtym czasie miały miejsce w tym horoskopie, więc to będzie taki wzorcowy przykład, dzięki któremu też zobaczycie w ogóle, jak wygląda predykcja astrologiczna. Czyli, czyli, czyli jakby właśnie przewidywanie pewnych zdarzeń, określanie możliwości, jakie mamy w przyszłości. No i ten przykład jest dobry, bo tutaj te planety są wyraźne, mocne. No, co oczywiście nie, nie, nie w każdym horoskopie, nie w każdym odczycie coś takiego ma miejsce. Raczej to, co tutaj zobaczycie, jest pewną, nie wiem czy rzadkością, tak, bo mimo wszystko, mimo wszystko no, są te horoskopy, w których odnajdujemy mocne układy i one faktycznie dają nam jakiś rodzaj sukcesu w życiu. Więc myślę, że przejdziemy od razu do rzeczy. Horoskop Andrzeja Dudy. Zacznijmy od podstawowej kwestii. Zobaczmy, jaka planeta była aktywna w dwa tysiące piętnastym roku, wtedy, kiedy, kiedy pan Andrzej został prezydentem. I to oczywiście odczytujemy, moi drodzy, z analizy Vimshottari Dasa. Tutaj ustawiłem tak zwaną Adanę z racji tego, że księżyc w tym horoskopie jest w ósmym domu, to jest pewien taki szczegół. I wobec tego widzimy, że od dwa tysiące jedenastego do dwa tysiące trzydziestego, czyli jeszcze to trochę potrwa, pan Andrzej Duda był w okresie Saturna.
No i teraz ta główna zasada, my zawsze musimy sprawdzić, jaka siła jest tej planety, bo cały ten okres będzie zapowiadał już pewne zdarzenia, no właśnie w zależności od siły, od kondycji, od położenia. Co my tutaj widzimy? Jak mówię, sprawdzamy siłę, musimy określić tą siłę, ale nie tylko w wykresie głównym, co też trzeba dodać, to jest w ogóle piękno tej astrologii, że my możemy konkretnie zobaczyć w danych aspektach naszego życia, jak dana planeta, tu mówimy o tym Saturnie, będzie się manifestować. Ponieważ możemy mieć inną karmę w obrębie chociażby kariery, czyli wtedy wykres D dziesięć pokaże siłę Saturna, albo oczywiście słabość, tak? To jest jakby druga strona medalu. Ale jeśli otworzymy inne wykresy, może to być chociażby D dziewięć, tak? To, to są kwestie związane z małżeństwem. D dwadzieścia, kwestie duchowe, tak? Tu mamy bardzo dużo tych wykresów. D dwadzieścia siedem, podświadomość. W wykresie D sześćdziesiąt zobaczymy między innymi nasze fobie. Moi drodzy, to też może być ciekawe. Jeśli oczywiście planeta, jeśli taki Saturn będzie wskazywał na jakieś negatywne rzeczy w obrębie tego wykresu, no to on właśnie zapowiada w obrębie tego obszaru życia dane wydarzenia. I taka jest ta główna zasada, więc zaczynamy od tego wykresu głównego, który tak naprawdę pokazuje wszelakie, taką jakby ogólną, taki, to jest taki ogólny odczyt, tak? To jest taka baza. No i co tutaj widzimy? Ten Saturn jest w siódmym domu. A Saturn w siódmym domu to jest Digbala. Digbala dla planety oznacza bardzo dużą moc i siłę. Saturn w siódmym domu po prostu to jest Digbala. To jest pierwsza sprawa. Druga, aby określić dodatkowo moc planety, sprawdzamy, moi drodzy, wykres D dziewięć. D dziewięć pokazuje taką finalną kondycję planet i więc tu jest jakby kolejny, kolejny etap, tak? Nie wystarczy, że tutaj Saturn będzie bardzo dobry w siódmym domu, ale my chcemy też, aby D dziewięć był ten Saturn mocny, bo on będzie zapowiadał, że ten skutek finalny będzie faktycznie dobry. I zauważmy, Saturn jest w tym samym znaku, co oznacza, myślę, że to już wiecie, Vargotama. Więc jednocześnie jest Vargotama i Digbala. No to to już jest coś bardzo rzadkiego. Eee, oczywiście bardzo sprzyjającego. To już zapowiada, że cały ten okres będzie czymś bardzo korzystnym dla pana prezydenta. Eee, zobaczmy jeszcze tutaj Saturn to jest Bitru Karaka. To już są kwestie poboczne, może tego nie będziemy poruszać. Więc to jest ten pierwszy punkt.
Saturn wygląda bardzo dobrze. Zobaczmy D dziesięć, jak mówiłem, kwestie związane z karierą. I co ciekawe, tutaj Saturn też jest Vargotama. Zobaczmy, tak, w tym samym znaku to też jest bardzo korzystne, bo Vargotama my znajdujemy, odnajdujemy w każdym z wykresów. Więc jeśli ten, jakakolwiek z planet będzie w tych samych znakach względem wykresu głównego, to jest coś korzystnego. Zobaczmy, że ten Saturn ponownie w wykresie bardzo znaczącym dla tego człowieka, czyli w wykresie pokazującym karierę, też jest Vargotama. A więc mamy już trzy bardzo, trzy albo i więcej, cztery nawet, bardzo mocne, korzystne czynniki, tak? No więc widzicie, nie wystarcza, że mamy tutaj mocne planety, ale jeszcze musi przyjść okres planetarny, który uaktywni daną planetę. Więc to też jest taka ciekawa informacja. Możemy mieć na przykład bardzo fajną jogę, która niestety dla nas będzie aktywna chociażby pod koniec naszego życia. Też coś takiego może się zamanifestować, więc to daje zupełnie inny efekt niż, niż taki rodzaj sytuacji, gdzie ta sama joga byłaby aktywna przez długi czas podczas naszego no, dzieciństwa chociażby, tak? Więc to daje zupełnie, zupełnie inny efekt. Więc nie tylko siła planet, nie tylko kondycja, ale i jeszcze <laughs> musimy utrafić na okres planetarny, tak? No i tutaj coś takiego oczywiście ma miejsce, ale, ale, ale my jeszcze sprawdzamy, moi drodzy, podokresy. Nie tylko główny okres, bo jak widzicie, no, to jest dziewiętnastoletni okres Saturna, ale cały ten okres jest jeszcze rozbity na dziewięć podokresów. I w tych predykcjach my bierzemy co najmniej te dwa poziomy. No i tutaj odnajdujemy w dwa tysiące piętnastym roku podokres Merkurego, moi drodzy. Więc tak naprawdę ten Merkury również powinien być mocny, bo co z tego, jeśli Saturn będzie bardzo dobrze wyglądał, jeśli... To oczywiście jest, jest pewne błogosławieństwo, ale przyjdzie planeta jako podokres, która w naszym horoskopie będzie bardzo słaba. No to co wtedy? To też, też no, ten wynik może być słabszy. No ale sprawdzamy tego Merkurego, tak? Merkury, w ogóle te podokresy pokazują e, osoby, które do nas przychodzą, to tak nawiasem mówiąc. Ale zasada generalnie jest taka sama, my chcemy, aby ten Merkury był w horoskopie widoczny, mocny. No tym bardziej, tym bardziej w, też w tym wykresie D dziesięć, tak? Ale w tych trzech, trzech głównych wykresach. No, tutaj Wam powiem, że wykresy D dziewięć, D dziesięć, ten Merkury jest troszkę jakby słabszy w tym sensie, że w siódmym domu on daje pewne problemy. Ale z drugiej strony on aktywuje pierwszy dom, bo każda planeta aspektuje siódmy dom od siebie, więc w jakimś sensie ten Merkury w D dziesięć i w D dziewięć też zapowiada aktywację ascendentu, co jest ogólnie zwykle czymś korzystnym. Ale co jest najistotniejsze, to to, że w wykresie głównym Merkury jest w szóstym domu, a to jest już bardzo mocne położenie dla planety, bo Merkury w szóstym domu czuje się mocny. Więc, więc tutaj jakby kolejny, kolejny dobry pod to e, układ. No i w ogóle mówiąc trochę więcej o tych planetach, oczywiście możemy zrobić głębszą analizę i powiedzieć chociażby parę słów o tym Saturnie i Merkurym jeszcze z innego punktu widzenia, bo zauważmy, że Saturn w ogóle w tym horoskopie włada trzecim domem, trzecim i czwartym, więc te aspekty w tej energetyce też mogą być jakby lepsze u pana Andrzeja, tak? Trzeci dom to są umiejętności komunikacyjne. Już abstrahując od tego, jaki pan Andrzej ma wizerunek, zwłaszcza w tym aspekcie komunikacyjnym, to jednak, no tutaj też jest Rahu, więc też nie, nie bez przyczyny to jest taki wizerunek. Wiadomo, że Rahu w trzecim domu może pokazywać przeróżne rzeczy, tak? E, zaskakujące, nietypowe, zwłaszcza że to jest w Aruda Lagnie. Może też pokazywać rzeczy niekorzystne, bo jest to generalnie malefik, tak? Ale władca tego domu jest no, Digbala, mocny, więc ogólnie cały ten okres Saturna uaktywnia trzeci dom, czyli umiejętności. Jest władcą Koziorożca, tak? Więc jest bardzo powiązany w ogóle z aspektem pracy. I generalnie planety Digbala pokazują kierunki świata. Każda planeta pokazuje inny kierunek świata. Akurat Saturn pokazuje zachód, więc aktywacja planety Digbala również daje nam takie otwarcie karmiczne, no w tym przypadku na zachód, tak? Więc aktywacja tej planety daje też możliwości w ogóle pracy yy, też no, gdzieś w innych, w innych państwach, tak? Bo Saturn pokazuje zachód. To, co może być trudniejsze dla tego Saturna, to połączenie. Połączenie planetarne ze Słońcem, joga planetarna. No, jogi są czymś bardzo ważnym. Zawsze też sprawdzamy, to jest jakby kolejny punkt w tej układance. Zawsze jeszcze musimy zobaczyć, z jaką planetą dana planeta się znajduje, bo to w bardzo istotny sposób też modyfikuje to, co się będzie wydarzać. Tak się składa, że Słońce z Saturnem się nie lubią, więc jednocześnie będzie to dla pana Andrzeja sporym wyzwaniem. Generalnie Słońce z Saturnem może pokazywać, może generować poczucie takie ograniczeń i daje pewny, pewien rodzaj niepewności, ponieważ Słońce to jest nasze ego, nasze poczucie siły. Saturn jest głównym hamulcowym, dlatego te planety się nie lubią, e, więc brak pewności siebie, coś takiego może tutaj być obecne. Pewna tendencja do pesymizmu. Mówię tutaj ogólnie o takim połączeniu Słońce z Saturnem. I też odczuwanie presji społecznej, ponieważ Saturn odnosi się także do norm społecznych i oczekiwań. Dlatego połączenie ze Słońcem może zwiększać poczucie presji społecznej. No i taką potrzebę spełniania wysokich standardów, co też może prowadzić do pewnego stresu, jakiegoś lęku przed niepowodzeniem. Trudność w wyrażaniu emocji, też coś takiego przy tej jodze może, e, może się manifestować i poczucie izolacji. To są, myślę, główne problemy wynikające z tego połączenia Saturn z, e, ze Słońcem. Natomiast Merkury, on aktywował wtedy ten dom szósty, tak? Dom związany z rywalizacją, e, z pokonywaniem przeszkód. No i w ogóle jest to znak barana, czyli też pokazuje inicjatywę, tak? Kwestie związane z powstawaniem nowych projektów w życiu, nowych dróg, nowych ścieżek. E, tak więc w ogóle no, ta planeta, jak mówiłem, dobrze się czuje, jako Merkury w szóstym się dobrze czuje. E, i, i, i tutaj może dawać napęd. E, w ogóle taki napęd do, też do rywalizacji, tak, poprzez chociażby tą komunikację, bo Merkury to pokazuje, ale w ogóle cały aspekt związany z pracą, z karierą może też mieć u pana Andrzeja mocny tutaj kontekst związany z taką czystą chęcią rywalizacji, bo to jest szósty dom, pokonywania przeszkód i tak dalej, wrogów, co też oczywiście w polityce jest jakby no, główną, główną rzeczą, która się za tym wszystkim kryje. No ale żeby tego było jeszcze mało, to możemy badać głębiej te planety aktywne. I tutaj taka bardzo fajna technika to jest to, aby wziąć tą główną planetę aktywną, czyli tutaj mowa o tym Saturnie, i umieścić tutaj taki symboliczny ascendent, czyli dokonać takiego odczytu, jakby w tym miejscu był ascendent, bo w pewnym stopniu, w pewnym sensie coś takiego ma miejsce, tak? Jeśli dana planeta jest aktywna, to ona jest w centrum uwagi. Zatem analiza tego samego horoskopu, ale e, zmieniając ten ascendent, też nam tutaj doda więcej szczegółów. Czyli zauważmy, co ten cały okres Saturna będzie oznaczał. Bardzo Dużo karmy związanej z drugim domem. To jest bogactwo, to jest rodzina, tak? Tutaj generalnie bardzo no, fajne układy. Księżyc, Wenus, Mars. Więc jest to dom finansowy. Ale Ketu w trzecim domu może pokazywać, może wskazywać na pewne trudności w tym trzecim domu, bo to jest malefik, a Ketu zawsze pokaże rodzaj trudności. Ketu nas oddziela od tego świata i generalnie to zapowiada pewne wyzwania, trudności właśnie w obszarze komunikacji. Ketu, malefik, jak mówię, oddziela nas od świata, pokazuje dystans. Natomiast dodatkowo Merkury jest w dwunastym domu. Merkury to też jest um, komunikacja nasza i gdy planetę mamy w dwunastym domu, tym bardziej tutaj Merkurego, to zwłaszcza w kontekście związanym z komunikacją, bo to pokazuje Merkury, również się zamanifestują takie pewne trudności komunikacyjne, ponieważ dwunasty dom pokazuje izolację. No i, i, i ja myślę, że to w dużym stopniu się zamanifestowało i to się potwierdza. Jowisz w ósmym, to to pomińmy. I mamy jeszcze Rahu w dziewiątym domu, tak? Więc też kwestie związane Rahu w dziewiątym domu. On nie lubi być w dziewiątym domu, pokazuje pewne transformacje, trudności związane ze światopoglądem, z religijnością nawet naszą, bo dziewiąty dom to są rzeczy związane z religią. Tu też się mogą pojawiać pewne, pewne, pewne jakieś wydarzenia. No coś takiego też raczej z tego, co pamiętamy, miało miejsce. Rahu w dziewiątym generalnie to nie jest dobry układ. Trzeba by tutaj doradzić panu Andrzejowi, aby uważał bardzo mocno na kwestie związane z dziewiątym domem, czyli chociażby z tą religią, bo jest tutaj duże narażenie na po prostu możliwość popełnienia błędów, ponieważ Rahu e, ukazuje nasze błędy. Jest taką planetą, która daje najwięcej zamieszania w całym horoskopie. No i tak to wygląda. Można by jeszcze dodać tutaj, że tak naprawdę wiele planet jest nieźle umiejscowionych, bo chociażby Jowisz w drugim domu jest czymś też bardzo korzystnym. W drugim domu i we własnym znaku, tak? Więc tak naprawdę no, czasem jest tak, że jedna planeta może nam przynieść duży sukces, ale często za takim faktycznie dużym sukcesem stoi kilka planet. Co tutaj mamy generalnie? No generalnie w ogóle Słońce w siódmym domu pokazuje taki E, pokazuje pewnego lidera, chociaż z drugiej strony daje, może dawać problem w relacjach, bo Słońce w siódmym domu nie do końca lubi się znajdować i daje właśnie problem z ego, tak? Słońce w siódmym domu mieli między innymi Freud e, <laughs> i też pan z wąsikiem z czasów drugiej wojny światowej, z tym, że no nie porównuję oczywiście tych postaci jeden do jednego, ale pokazuje rodzaj energii, jaka się kryje za słońcem w siódmym domu. No daje to po prostu mm, rodzaj dużego ego, które oczywiście w kwestiach takich e, związanych z polityką może być dużym atutem. No i to wszystko. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia.